Cześć, witajcie serdecznie. Monika Burzyńska, razem ze mną dzisiaj Marcin Stuszewski. Witaj, Marcinie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Tak, zrobiliśmy ostatnio takie nagranie, które cieszyło się bardzo dużym entuzjazmem. Opowiadaliśmy tam troszeczkę o odruchach. Ja opowiadałem o tym ze swojej takiej fizycznej strony. Monika opowiadała o tym, co zrobić, żeby zapanować nad tymi odruchami, ale w tym nagraniu chodziło o coś troszeczkę innego.
Dokładnie, bo zrobiliśmy tak dobrą reklamę naszego lutowego warsztatu z Marcinem, że nikt się w ogóle nie połapał, że to reklama.
Monika.
<laughs> Więc stwierdziliśmy, że nagrywamy jeszcze raz. I chcieliśmy Was bardzo, bardzo serdecznie zaprosić, bo jest to naprawdę ekstra projekt, w którym w unikalny sposób w treningu będziemy łączyć wiedzę psychologiczną, psychotroniczną z ćwiczeniem odruchów PrzeŻycia na poziomie pamięci mięśniowej w ciele. Marcinie, możesz trochę więcej o tym powiedzieć?
Tak, więc już za miesiąc mamy możliwość, znaczy my zapraszamy Państwa do zapisów na zajęcia, w trakcie których będą, będziemy mieli trzy takie bloki. Jeden blok będzie poprowadzony przez Monikę, gdzie będzie opowiadała o tym wszystkim, o czym zaraz sama powie. Będą dwa bloki, które będą poprowadzone przeze mnie i przez mój zespół. W jednym z tych bloków ja też będę opowiadać o odruchach, o tym, co zrobić, żeby te odruchy były prawidłowe w samochodzie, jak one powinny e, wyglądać. I trzeci, myślę, że taki najciekawszy i naj, najrzadziej spotykany, to będzie ten blok praktyczny, gdzie fizycznie będziemy przeżywać sytuacje stresowe, siedząc za kierownicą samochodu na autodromie.
Więc co będziemy robić w części e, teoretycznej? No, pomysł był taki, ja już dawno nosiłam się z zamiarem stworzenia takiego treningu, warsztatu, jak pracować ze strachem, jak nauczyć się opanowywać strach. I e, wtedy właśnie przyszedł mi na myśl Marcin, bo mm, same teoretyczne e, przepracowanie strachu, stresu, to jest mniej więcej tak jak e, korespondencyjny kurs pływania dalekomorskiego. <laughs> To jest mniej więcej coś takiego, tak <laughs> teoretycznie, korespondencyjnie uczysz się, jak przerabiać jakieś emocje.
Oryginalne.
A tak sobie pomyślałam, że po prostu to, co oferuje Marcin ze swoją szkołą Akademia Jazdy, jest po prostu genialnym uzupełnieniem pracy na poziomie emocji ze strachem, dlatego że dzięki um, parkowi maszyn i instruktorom Marcina będziemy mogli naprawdę odtworzyć sytuację no, ze strachu, nawet nie, że z pogranicza strachu, tylko naprawdę my Was przestraszymy. <laughs> I,
Znaczy, mam nadzieję, że my jako instruktorzy nie będziemy się bać tego, co wy będziecie robić za kierownicą.
i wtedy właśnie, no, no bo właśnie za kierownicą można to genialnie po prostu Stworzyć takie warunki, w których będziemy rzeczywiście wtedy tą wiedzę wdrożoną na poziomie psychologicznym mogli przerabiać na poziomie ciała, tak żeby rzeczywiście po tym wspólnym treningu i u mnie, u Marcina, żeby wytworzyły się u Was autentycznie nowe połączenia neuronalne, żeby w sytuacjach stresu tym razem zareagować inaczej. Dlatego cały warsztat e, zatytułowaliśmy Odruchy PrzeŻycia, ale ostatnio, znaczy ponieważ ten temat tak mnie fascynuje, to właśnie w ostatnim nagraniu tak żeśmy już zaczęli opowiadać o tych odruchach PrzeŻycia, <laughs> że w komentarzach mieliśmy e, ej, ale tak mało wiedzy, byście więcej coś jeszcze powiedzieli, <laughs> więc
Całą wiedzę będziemy przekazywać w Warszawie na początku lutego. O tym chyba wszystkim będzie informacja na dole, ale warto o tym powiedzieć.
tak.
To się odbywać będzie w Warszawie, na Bemowie, na autodromie.
To nie jest korespondencyjny kurs pływania dalekomorskiego, tylko autentyczne, praktyczne ćwiczenia cały dzień. Jeszcze e, luks, bo Marcin wynegocjował nową datę. Mieliśmy to robić w piątek, a w piątek większość ludzi pracuje. Dostaliśmy niedzielę, dostaliśmy e, w niedzielę autodrom, więc będziemy mogli się nie rozbijawszy trenować e, wypadki. <laughs>
Tak, będą wypadki, będziemy w symulatorze dachowania, ale poza tym pokażemy Wam wszystko, co zrobić, żeby w tej sytuacji stresowej, kiedy samochód wymknie się spod kontroli, zrealizować dobre odruchy, o których Monika powie, jak je wytworzyć, bo to, co Monika powie, się przełoży nie tylko na tą pracę ze mną w samochodzie, ale też na wszystkie sytuacje stresowe w życiu. Także serdecznie zapraszamy do zapisów.
Ja Dokładnie. Ja jeszcze może powiem tak, dla kogo jest to szkolenie?
A, coś jeszcze?
Bo mieliśmy w, w komentarzach pytanie, czy można bez prawa jazdy. No nie, Marcin ze swoją Akademią Jazdy już jest jakby poziom trochę wyżej, już, znaczy e, możesz jeździć z zielonym listkiem, tak, <laughs> Adama i Ewy Rajskim, ale prawo jazdy trzeba mieć.
Znaczy, cho, cho, tak, chodzi, chodzi o to, że te zajęcia są kierowane do osób, które już mają prawo jazdy, nie muszą zerkać tam na dole, ta, to jest gaz, hamulec, sprzęgło, tylko umieją już obsługiwać samochód bez patrzenia na przyrządy, bez szukania dźwigni zmiany biegów.
Gdzie jest tak?
Nie trzeba mieć samochodu, dlatego że Akademia ma swoje samochody, na których te zajęcia się będą odbywać. Będą samochody z automatyczną skrzynią biegów i z manualną, także każdy znajdzie coś dla siebie.
No i e, jak, do kogo jest to adresowane? E, tak jak, jak sobie analizowałam, tak no, najpierw myślałam, że to będzie do jednej grupy osób, do osób, które pracują pod silnym stresem, ale no z Waszych komentarzy i z reakcji z Wami już wiem, że tak naprawdę zapraszam dwie grupy ludzi. Pierwszy...
Kobiety i mężczyźni.
<laughs> To też, ale e, zapraszam tych, którzy, przed, którzy chcą jakby mm, poprawić swoją technikę jazdy, a mają jakieś kłopoty psychiczne, że się boją jeździć, a chcą po prostu pójść dalej i w bezpieczny sposób popracować ze swoimi blokadami za kierownicą. To raz, to, to z tej strony, jeżeli masz taką potrzebę, to, to bardzo serdecznie Was zapraszamy. A z drugiej strony, jeżeli Twoja praca lub Twoje życie, czy rodzinne, czy, czy właśnie kariera, to, jest, to są takie sytuacje, w których naprawdę często podlegasz stresowi, jesteś pod wpływem sytuacji stresowych, to również bardzo, bardzo serdecznie Ciebie zapraszam. Czy jesteś menadżerem, czy pracownikiem, to nie ma tak naprawdę znaczenia. Chodzi o sytuacje stresowe, bo wtedy nauczymy Ciebie właśnie i od strony psychologicznej, a potem w, um, włożymy to, zapiszemy to w ciele Twoim, że będziesz wtedy na te sytu- kolejne re- sytuacje stresowe reagować już zupełnie inaczej. Po pierwsze już zupełnie z innego poziomu stresu, bo będziesz wiedzieć, jak sobie w tych sytuacjach radzić, będziesz mieć um, pozytywne mechanizmy rozwiązywania trudnych sytuacji stresowych i już samo przez się taka sytuacja będzie stresująca znacznie mniej. Ja kiedyś się Marcina zapytałam, może to tak nie, nie że pracowy przykład, ale zapytałam się, Marcin kiedyś był, nie wiem, czy ty uczestniczyłeś w, w wypadku, miałeś stłuczkę jakąś taką i policja cię przesłuchiwała. I się zapytałam, Marcin, ty się stresujesz, pewnie się zdenerwowałeś, bo z policją rozmawiałeś. A Marcin mówi, nie no, dzień jak co dzień. <laughs> więc, więc takiego ogarnięcia będziemy was uczyć, może nie, że tylko w rozmowach z policją, w ogóle takiego podchodzenia do sytuacji stresowej, żeby to nie było straszne, żeby was nie zjadało i żeby wytworzyć sobie um, no, właściwe, pozytywne mechanizmy radzenia sobie w trudnych sytuacjach.
Tak, tak, ja akurat wtedy mi nie poszło e, w tej sytuacji.
Ale to chodziło o to, że nie byłeś zestresowany, to o to chodzi.
Tak, ale poradziłem sobie tylko połowicznie, wyciągnąłem z tego wnioski, bo tam była sytuacja, że ktoś wjechał w mój samochód, zarzucał, że to ja spowodowałem kolizję. Mi się udało policjantowi wytłumaczyć, że to jednak było inaczej, bo mój samochód był uderzony w tył, ale niestety nie udało mi się doprowadzić do zamknięcia tego wszystkiego. Więc to była moja taka nauka praktyczna, że no nie zawsze wszystko idzie tak, jakbyśmy chcieli, pomimo tego, że jesteśmy doświadczeni i opanowani, ale no ten, ten stres, ten kortyzol,
Ale sam stres, nie miałeś stresu, to nie była dla ciebie jakaś sytuacja straszna, że ty potem przeżywasz tydzień i musisz brać tabletki Relanium.
no przypomniałaś mi o tym jakoś, popadło to w niepamięć, więc nie wiem, jak będę dzisiaj spać.
<laughs> Dokładnie. Więc e, po pierwsze, jak chcesz się nauczyć opanowania w trudnych sytuacjach i się nimi aż tak bardzo nie denerwować, a po drugie, jeżeli chcesz przekroczyć swoje psychiczne blokady w jeździe i e, no, stać się kierowcą, który przeżyje, który ma odruchy przeżycia, a nie jak tato Marcina mi powiedział, pani ma odruchy zabicia się na własne życzenie.
No mamy bardzo nowoczesne samochody teraz, każdy myśli, o przecież ja mam te nowe systemy, to ja nie muszę nic robić. Nie, nadal za kierownicą jest bardzo dużo pracy. To wszystko zależy od tego, jakie tu są połączenia neuronalne, jak one zadziałają właśnie w tej sytuacji stresowej, jaki ja będę miał odruch za kierownicą. To będziemy ćwiczyć na autodromie, o tym będzie mówiła Monika na, na części swojego warsztatu, o tym też ja będę mówił bardziej od tej strony motoryzacyjnej na części mojego warsztatu i wszystko dopinamy klamrą ćwiczenia na autodromie, gdzie ślizgamy się samochodami i przeżywamy sytuacje stresowe w bardzo bezpiecznych warunkach.
Dokładnie. Więc dostajecie od nas narzędzia przeżycia, radzenia sobie efektywnego ze stresem, z konfliktowymi, trudnymi sytuacjami i dostaniecie trening zapamiętania, zapisania tego na poziomie komórkowym w ciele. Dlatego serdecznie zapraszamy. Jest to pierwszy taki projekt. Nie, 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 nie słyszałam wcześniej, żeby w Warszawie coś takiego było organizowane w ciągu ostatnich lat, więc e, naprawdę to jest taki, mm, e, jak to się, pionierski, o, <laughs> pionierski projekt, ale e, no, czuję, że to nie pierwsza edycja, ale na pierwszą edycję właśnie zapraszamy Was już na początku lutego w Warszawie na autodrom na Bemowo. Dzięki piękne, do zobaczenia.
Zapraszamy.